Wtedy apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. Ważne jest to również w naszym życiu, abyśmy wracali do Jezusa, abyśmy spotykali się u Jego stóp razem, abyśmy opowiadali Mu o naszym życiu, co zdziałaliśmy, czego dokonaliśmy, jakie jest to nasze życie. Święty Ignacy uczył swoich naśladowców właśnie podobnej rzeczy. Nazwał ją rachunkiem sumienia. U końca dnia warto stanąć przy Jezusie, klęknąć, siąść, opowiedzieć Mu o tym dniu, co było dobre, co było piękne, co było wspaniałe, co było tym przeżyciem, za które chcielibyśmy Panu Bogu podziękować, ale też co było trudne, kiedy zostaliśmy odrzuceni, kiedy zostaliśmy zranieni, co było też naszym grzechem. Skonfrontować nasz dzień z Jezusem. To zrobili apostołowie po swojej misji. Próbujmy to robić także i my. Ktoś może powiedzieć, no ale przecież Pan Jezus i tak wie, co było, i tak wie, co było w naszym sercu, i tak wie, co się wydarzyło. No Pan Jezus wie, ale w jakiś przedziwny sposób chce, abyśmy Mu opowiadali, abyśmy z Nim rozmawiali. Po co? Być może również dlatego, że podczas rozmowy właśnie buduje się relacje. Tak buduje relacje mąż i żona, tak buduje się relacje z dziećmi, z przyjaciółmi w rozmowie. I z Panem Jezusem pewnie podobnie. Rozmawiając z Bogiem o naszym życiu, budujemy z Nim więź. A z drugiej strony jesteśmy w stanie wtedy jak w lustrze, jak w zwierciadle zobaczyć to nasze życie, skonfrontować je z Jego miłością i skorygować. Za to, co było dobre, dziękować, za to, co było złe, przepraszać i prosić o światło i siły do tego, żeby to próbować w następnym razem rozwiązać inaczej. A on rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno. Jak niesłychanie ważne w naszym życiu, obok pracy, modlitwy, naszej działalności, jest to, aby dobrze wypocząć. Zwraca na to Pan Bóg uwagę w samym przykazaniu. Przykazaniu: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Pamiętaj, abyś odpoczął. Ten jeden dzień ma być wyłączony z pracy, z obowiązków. I tutaj widzimy też wyraźnie tą sytuację, kiedy Pan Jezus nakazuje swoim uczniom: idźcie osobno na pustkowie. Chodzi o miejsce odludne, tak żebyście mogli po prostu nabrać sił, abyście trochę odpoczęli, może dobrze zjedli, może po prostu zregenerowali swoje siły. My, bracia i siostry, nie zawsze potrafimy odpoczywać. Żyjemy w świecie tak aktywnym, nadaktywnym nawet, że ten odpoczynek jest dla nas trudną sprawą. Nawet kiedy mamy czas, nie zawsze potrafimy to robić. Benedyktyni dzielą swoją dobę na trzy części. osiem godzin na pracę, osiem godzin na modlitwę i relacje z braćmi oraz osiem godzin na sen, na odpoczynek.
Bardzo mądra reguła. W naszym życiu takie proporcje ciężko zachować. Mamy inną rzeczywistość. Natomiast próbujmy znaleźć ten balans. Balans pomiędzy naszą pracą i obowiązkami, a pomiędzy relacją z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem, zwłaszcza tym najbliższym, i odpoczynkiem, żeby się dobrze wyspać, zjeść, gdzieś wyjechać, nabrać sił, zmienić otoczenie. Czasami, aby pójść dalej, trzeba się trochę cofnąć. Czasami trzeba się zatrzymać. Skoczek w dal, każdy, kto uprawiał jakiś sport, zwłaszcza lekką atletykę, wie, że musi najpierw cofnąć się na bieżni, aby się rozpędzić i skoczyć jak najdalej. W naszym życiu może być troszkę podobnie. Pan Bóg może wybiera takie chwile, takie momenty w naszym życiu, kiedy nam mówi: zatrzymaj się. Zatrzymaj się, a nawet cofnij się kawałek. Po co? Po to, że żebyś się rozpędził, żebyś nabrał tej siły, która ci umożliwi przeskoczyć tą daną próbę, która czeka na ciebie. Odpoczynek, zatrzymanie się jest niesamowicie ważne, bo ono nam pozwala pójść dalej. Lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Zwróćmy uwagę na to, jak wielki był głód tego tłumu, jak bardzo czegoś szukali, czegoś pragnęli. Nawet wyprzedzili uczniów w dotarciu do tego miejsca, na które zdążali. Jezus zlitował się, bo zauważył, jak oni bardzo są poszukujący, jak bardzo są porzuceni. Są jak owce, które nie mają pasterza. Potrzebują słowa, potrzebują nadziei. I to Jezusa zmogło do tego, żeby jakby zrezygnować też z tego odpoczynku właśnie z miłości. To tak jak matka przerwie swój wypoczynek, aby nakarmić dzieci. To tak jak ojciec przerwie spotkanie z kolegami po to, aby pojechać z dzieckiem swoim do szpitala, kiedy jest taka potrzeba. Tak Jezus przerywa swój wypoczynek i pewnie wypoczynek uczniów po to, aby głosić słowo, aby dać miłosierdzie. My też pewnie jesteśmy głodni słowa. W tym świecie pełnym zamętu, gdzie nie wiadomo komu ufać, za kim pójść, jest jeden dobry pasterz. I tym pasterzem jest On, Jezus Chrystus. Więc wypoczywając, nabierzmy sił, ale też wypoczywajmy razem z Nim. W obecności Jego słowa, w obecności Jego, który jest naszym pasterzem, wypoczywa się najlepiej. Z Jezusem nabierzmy sił, z Jego słowem idźmy dalej, idźmy do przodu. Nie zniechęcajmy się, bo czeka nas jeszcze długa droga. Na tą niedzielę, która niech będzie dniem odpoczynku, regeneracji duchowych i fizycznych sił, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy przy Jezusie i przy Jego Słowie.